T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Panie Marszałku, proszę powiedzieć, co według Pana dzisiaj jest ważnym i kluczowym tematem sesji.
No, kluczowe to jest stanowisko zaraz na początku dotyczące no, niesprawiedliwej i niezrozumiałej dla wielu mieszkańców, a przede wszystkim dla ludzi żyjących z lasu, czyli zakazie wyrębu, zakazie pozyskiwania drewna na wielu tysiącach hektarów, głównie we wschodniej części województwa podkarpackiego. To nas zajmuje w tej chwili. Chcemy się za tymi ludźmi ująć. Chcemy przyjąć stanowisko, w której też prosimy, a nawet oczekujemy wycofania się w tej chwili z tych decyzji pani minister klimatu. Chcemy, żeby te decyzje były cofnięte i żeby no, wrócić do, do rozmów, do tego, czego się powinno zaczynać tego typu zmiany. Czyli najpierw rozmowy, konsultacje, uzgodnienia, rozmowy z wójtami, rozmowy z przedsiębiorcami, no a dopiero później jakieś decyzje. Naprawdę nie można robić tego odwrotnie. Najpierw zakazujemy wycinki lasu, a później dopiero dyskutujemy, co, co z tym mamy robić. To tak się po prostu nie postępuje.
A czy informacja o tym, że te kontrakty, które zostały już podpisane, będą realizowane, bo tak zapewnia resort, Was satysfakcjonują?
Nie, no to absolutnie. Znaczy to nie mnie, to nie powinno satysfakcjonować te, tych przedsiębiorców przede wszystkim. Raz, że od dziewiątego stycznia do dwudziestego tam któregoś to minęło dwa tygodnie ponad, gdzie oni jednak ponieśli straty. No kto zapłaci ty, tym mieszkańcom, tym, tym osobom, które pracują w lesie za ten czas, gdzie nie pracowali tak naprawdę, bo to jest, od tego trzeba zacząć. Kto zapłaci ZUSy za nich? No a druga rzecz, no ten okres y, tych kontraktów pewno się szybko skończy. One być może są na kilka tygodni, być może do wiosny, być może do, do jakiegoś tam okresu, ale co potem? To jest kilkaset osób, które żyją z lasu, to są nadleśnictwa, to są, to są osoby, które też zajmują się przetwórstwem drewna. Tych, tych prac związanych z tymi, z, z lasem i z tym pozyskaniem drewna jest wiele. No to o, o tym trzeba też rozmawiać, no co w tej chwili. No dobrze, że to zostało cofnięte, a co za chwilę? Jak, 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 jak zrobią te, te kontrakty, wypełnią te kontrakty, no i co dalej? Mają przestać pracować? No tak, tak nie może być. Po prostu tutaj potrzebna jest kompleksowa rozmowa na ten temat i, i sposób w ogóle procedowania jest nie do przyjęcia. O tym będziemy dzisiaj mówili na, na Sejmiku. Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości absolutnie będzie się tym zajmował. Z jego inicjatywy omawialiśmy to na klubie. Będzie dzisiejsza dyskusja. Wiem, że będą też goście z zewnątrz, właśnie z rejonu Bieszczad, Pogórza Przemyskiego. Ten temat jest gorący i dla nas, dla całego województwa. To wszystkich nas to obchodzi.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.